Idź, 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 idź.
Zobacz. Abi, zobacz.
Tam dalej, dalej, tam.
Zobacz. Zobacz. Kto to jest?
Powoli, powoli.
Kto to jest? Zobacz.
Kto to?
Zobacz, mały człowiek. Zobacz.
Twój pokoik.
Moi drodzy, Marita powiedziała, żebym nagrał jednak tą pogadankę dzisiaj. Tak na gorąco, żeby to mieć z głowy, bo na pewno czekacie. Jak wygląda u nas sytuacja? Kurczę, nawet nie wiem, od czego zacząć. Oprócz tego, że wiedzieliście, że wczorajsza noc i wieczór to była jedna wielka tragedia, a jakby przywitanie Didi i jej reakcja na młodego to było coś, czego się naprawdę nie spodziewaliśmy, bo byliśmy naprawdę całkiem nieźle przygotowani na tą ewentualność. Zrobiliśmy wszystkie te rzeczy, które się zalecało, by zrobić. Od kocyków, przez jakieś tam zasady, wejścia do domu, wszystko zrobiliśmy. Natomiast zapomnieliśmy o jednym i najważniejszym. Chcieliśmy przygotować psa, albo inaczej, oczekiwaliśmy od psa, że zareaguje w sposób mega, ekstra, świetny i dojrzały na najtrudniejszą rzecz, jaka istnieje dla psa, czyli powitanie nowego członka rodziny. A tak bez wątpienia jest. A zapomnieliśmy o tym, że nie mamy ogarniętych 300, 400, 500, nie wiem, wszystkich innych podstawowych rzeczy. Oczywiście troszkę wyolbrzymiam, ale naprawdę nie brakowało za życia codziennego, za dnia codziennego wielu aspektów, w których Didi zachowywała się po prostu tragicznie. I o ile mieszkaliśmy zawsze we dwójkę, mieszkamy we dwójkę, czy w jakimś malutkim gronie, o tyle i potrafiliśmy sobie to odgraniczyć albo funkcjonować bez tej jej umiejętności Cicho, proszę. Teraz Dabusia. Ale Dabusia, widzicie, siedzi tutaj przy młodym i tylko pilnuje go. Młody sobie tutaj śpi. Więc z tym nie ma problemu. Co chcę powiedzieć? Didi jest naprawdę bardzo trudnym psem i miała wiele trudnych zachowań w różnych aspektach takich.
Od samego początku, od kiedy weszła do domu.
Od samego, a ty mówisz teraz, czy od zawsze? Od zawsze.
Od zawsze, jak mam malutkie pieseczki.
Tak, już pomijając zazdrość, ona na przykład ma jakąś taką jazdę na odkurz. Nie możemy odkurzać w domu, jak jest Didi.
Suszarka do włosów.
Suszarka do włosów. Nie możemy wysuszyć włosów, jak jest na piętrze na górze. Nie ma takiej możliwości. Gdy widzi odkurzacz, słyszy, widzi, nawet nie musi działać ten odkurzacz, to dostaje takiego amoku. Język jej lata, jakby zjadła 6 MDMA. Naprawdę to jest nie do opisania, jaki amok w nią wchodzi. I takich zachowań było wiele. Natomiast tak jak mówię, my możemy wyjść na spacer, żeby odkurzyć, możemy wysuszyć włosy na górze. No i damy sobie radę z tym. Natomiast zapomnieliśmy, że takie zaniedbanie rozwiązywania takich problemów świadczy o tym, że będzie jej dużo trudniej nagle zrozumieć coś, co jest najtrudniejszą rzeczą. No i to przywitanie wczoraj, cała noc to była najgorsza noc ever. Pod każdym możliwym względem. Już pomijając aspekt tego, że ojej, nie wyspaliśmy się, ojej. Po prostu pod każdym możliwym względem, bo wielki ból nam sprawia to, że musieliśmy interweniować i znaleźć sposób, by Didusie, no nie wiem jak to nazwać, no odizolować, ale nie w taki sposób, że siedzi na dole, bo to nic nie dawało, tylko odizolować tak naprawdę. I mieliśmy w głowie już różne scenariusze wczoraj, naprawdę różne, a wiecie, jakiego mamy bzika na punkcie naszych psów? No po prostu bzika, nie da się tego inaczej uznać. Kochamy je całym sercem i my mieliśmy naprawdę wczoraj w nocy, dzisiaj rano w głowie najgorsze scenariusze odnośnie Didi. I jeżeli my mieliśmy takie scenariusze, to musicie wyobrazić sobie tylko, co tu się działo. I babcia, słysząc nad ranem głos Marity, która nagrała jej głosówkę, w ogóle babcia mi pokazała tą głosówkę, ty mi jej nie pokazywałaś. Jak płakałaś, że masz... Nie miała sił Maritka i babcia po tej głosówce zaproponowała, żeby zabrać Didi do siebie na tydzień, dwa, maks trzy, żebyśmy mogli sobie to wszystko uporządkować, znaleźć jakieś <clears throat> rozwiązanie, plan i przygotować się do tego, że no po prostu za dużo rzeczy się tu nagle dzieje i samo zmęczenie po szpitalu, po porodzie Maritki, już w ogóle nie mówię o sobie, ale po tym, co Marita przeżywa, to jest, mi jest tak przykro, mi się tak, no nie powiem płakać chcę, ale jest mi tak przykro, rozkładam ręce, że nie mogę jej w żaden sposób pomóc, widząc, co ona przeżywa. I jeszcze ten piesek. Pies. Bo piesek to za grzecznie powiedziane. Jadąc do Wrocławia, bo zdecydowałem się nagle w sekundę zrobić to, podziękowaliśmy babci z całego serca. Natomiast Didi jest bardzo grzecznym psem, tak jak się jest z nią w samotności. Widzieliście zawsze stories, jak Marita się do niej tuliła. Właśnie to był moim zdaniem jeden z problemów, dlaczego tak ciężko jest zrozumieć nowego członka rodziny, ale rozumiemy to dopiero dzisiaj. Natomiast wcześniej tego nie rozumieliśmy, bo myśleliśmy, że Didi będzie taka jak Dabi. No a Dabi jest mega ogarnięta, tak? No ale mniejsza.
Jadąc do Wrocławia, wpadłem na pewien pomysł, żeby zadzwonić do takiego trenera psów, do behawiorysty, który jest naprawdę kotem. Na pewno go znacie z internetu, z TikToka, Instagramów i tak dalej.
Już mieliśmy z nim do czynienia w sprawie Dabi kiedyś.
I kiedyś nam pomagał w sprawie Dabi, jak mieszkaliśmy w Sky Towerze. I zadzwoniłem do niego, żeby rzucił wszystko i pojechał z nami w przysłowiowe Bieszczady, a właściwie, żeby po prostu wyciągnął do nas pomocną dłoń. Opowiedziałem, jaka jest sytuacja i słuchajcie, jakie mamy świetne rozwiązanie. No po prostu, jeżeli to wypali, to tego gościa, nie wiem, no powieszę sobie jego portret nad domem i zrobię wszystko, żeby tylko cały świat o nim usłyszał, naprawdę. Znaleźliśmy takie rozwiązanie, że Didi pojedzie do... <clears throat> Przepraszam, mam tak sucho w gardle, bo nic nie piłem, nie jadłem dzisiaj. Didi pojedzie do babci na miesiąc, na równo miesiąc. I będzie miała od soboty zaczyna 3 razy w tygodniu zajęcia z tym behawiorystą w domu u babci. I wiem, co chcecie powiedzieć, to w ogóle nie pomoże w kwestii dziecka, ale pomoże w tych kwestiach najważniejszych, tych podstawowych, które zaniedbaliśmy. Uznałem po drodze, jadąc do Wrocławia, że kurde, my od niej oczekujemy czegoś arcytrudnego, a nie ogarnęliśmy tych podstawowych rzeczy, jak zabawka, jak dawanie pokarmu, jak spanie osobno, ona musi być z nami na piętrze, no milion rzeczy, nie będę tutaj wymieniał. I te rzeczy wszystkie, wskakiwanie na stół, amoki i te wszystkie rzeczy ten behawiorysta może z babcią przepracować, by po prostu przez ten miesiąc takich regularnych zajęć bardzo przygotować Didi do tego, co najtrudniejsze. I teraz najważniejsze, dlaczego miesiąc będzie u babci? Bo zarówno miesiąc ten behawiorysta przyjeżdża do Warszawy na 5 dni i zaproponował takie świetne rozwiązanie, że prosto od babci ja pojadę po Didi za miesiąc, w tym dniu, w którym on tu będzie, i wejdziemy do domu razem z nim, po tym miesiącu przepracowanym z nim u babci, wejdzie razem z nami do domu po miesiącu tych lekcji u babci i przez tych 5 dni pokaże nam, przygotuje nam, pomoże nam przystosować Didi, która już go będzie bardzo dobrze znała, do sytuacji nowej, jaką jest nowy członek rodziny, po miesiącu tak naprawdę nie bycia w domu, więc to będzie zupełnie inne wejście do domu z gościem, który ją, mam nadzieję, nie wiem, czy to się mówi, wytresuje, czy nauczy, okiełzna. I mamy taki dobry humor przez to, że sobie nie wyobrażacie, bo mieliśmy najgorsze scenariusze, byliśmy załamani i jeżeli ten gość to ogarnie, niecelowo nie podaję imienia i nazwiska, bo nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ale naprawdę usłyszycie o nim, jeżeli to ogarnie.
No nie chwalmy dnia, nie?
No i mamy naprawdę świetny humor, bo nie chcieliśmy oddawać do babci psa bez celu. Ale jak znaleźliśmy ten cel i wpadliśmy na ten pomysł, to po prostu jestem przeszczęśliwy, bo ma to wielki sens i mamy wielką nadzieję. I pomysł babci, żeby ją zawieźć do niej, był rewelacyjny, uratował nam wszystko.
W ogóle nam nie wpadał do
Nie wpadł do głowy ten pomysł, bo nie chcieliśmy w ogóle, nie wiem dlaczego w sumie. Nie wiem, bo chcieliśmy sami za wszelką cenę to ogarnąć, no ale no. Kończę, więc sytuacja wydaje się, obserwujcie, jak to będzie się rozwijać, bo za miesiąc może być naprawdę wielki sukces, coś czego się nikt nie spodziewa. Nie?
Oczywiście, no.
Coś chciałeś powiedzieć?
Dużo pracy przed nami w cholerę.
No bardzo dużo pracy, ale najważniejsze, że możemy się skupić teraz, że Didi będzie pracować, Didi będzie, ta jej nieobecność będzie, jest czymś, wiesz.
Tak, kropeczkę.
Tak, jestem, no dziękuję, dziękuję.